Takiej makabry to ja jeszcze nie widziałem. No przynajmniej w Polsce, w mediach takiego czegoś nie było. Były jakieś przestępstwa mniej drastyczne lub bardziej, no ale to, co się wczoraj wydarzyło na Uniwersytecie Warszawskim, to przerosło nawet moje wyobrażenia. To, co mnie też tak zaskoczyło pozytywnie, początkowo węszyłem jakiś spisek, bo uwaga, od razu podali narodowość, czyli napisali wszystkie media od razu dwudziestodwuletni Polak albo obywatel polski. Ja sobie wtedy pomyślałem, kurczę, no może być tak, że też obcokrajowcy mają jakieś obywatelstwo polskie. No i też wiadomo, jakieś tam teorie w internecie poszły w świat. Ja staram się zawsze czekać, zaczekać trochę, żeby od razu nie mówić czegoś, co bym później chciał odwołać. Wiecie, nie chcę siać żadnych fake newsów. No i moi drodzy, okazało się, że faktycznie już teraz wiemy, kim on jest. No i jest to dwudziestodwuletni student Uniwersytetu Warszawskiego trzeciego roku, który nazywa się Mieszko R. Pochodzi on z Gdyni, jest synem pana prawnika i pani wykładowczyni na chyba też jakiejś tam uczelni, czyli chłopak z dobrego domu. Też poszło w świat bardzo dużo takich fake newsów. Mi się to nie podoba, bo serio można komuś sprawić krzywdę. Tym razem ktoś, kto na początku to opublikował, miał nosa, faktycznie to jest ten typ, to jest ten gościu. Istna rzeźnia. Istna rzeźnia. To było tak bestialskie, że wrzucanie tego i pokazywanie wam, no nie da się tego zrobić. No nie da się. To po prostu no skrajnie, ale to skrajnie bestialskie zachowanie. Człowiek ze spranym mózgiem, wychowany w obecnych czasach, czasach totalnego zidiocenia, gdzie nie ma żadnych wartości, gdzie ludzie są wychowywani na zasadzie rób ta co chce ta, nikt wam nie może zwrócić uwagi, nauczyciel nie może wam nic powiedzieć, bo zaraz lecicie do dyrektora. I to jest, moi drodzy, efekt tych czasów, tych nowych czasów. Ale uwaga! W internecie pojawiły się takie wątki, że jest to miłośnik Konfederacji, skrajny prawicowiec, nie? Zobaczcie, zobaczcie, jak łatwo jest przypisać łatkę. Ja uważam wręcz przeciwnie, że jest to efekt i są to efekty, bo to nie tylko u niego, tylko jest tego więcej. To jest to nowoczesne, bezstresowe wychowywanie w sposób lewicowy. I to właśnie dlatego do takich rzeczy dochodzi. Najgorsze jest to, że śmierć poniosła pięćdziesięciotrzyletnia kobieta, która osierociła trójkę dzieci. To jest coś paskudnego. To nawet nie będę tego komentował długo, ale warto o tym powiedzieć. Dlatego no pomódlmy się, miejmy tę panią niewinną, bo ona tam pracowała, ona kończyła prawdopodobnie pracę, Bogu winna kobieta, dodatkowo ochroniarz. Wydarzyła się tam rzecz skandaliczna, już abstrahując od tego, co zrobił ten Bydlak chciałbym powiedzieć, no chyba tak, ten rzeźnik, o. To, co zrobił ten rzeźnik, to jedno, a to, jak się tam zachowywali ludzie, którzy mogli temu zapobiec, ich bierność i ich wina. Patrzcie, moi drodzy, coś takiego pojawiło się, bo okazuje się, że gościu od trzydziestu, czy nawet niektórzy przebąkują, że godzinę kręcił się z tą siekierą. I na grupach facebookowych tego uniwersytetu, tych studentów, oni tam się komunikują, pojawił się taki wpis. Słuchajcie, hej, prośba od Dominika, żeby na siebie uważać, bo podejrzany figurant z siekierą błąka się po kampusie. Drzwi od sali czterysta trzy są zamknięte, więc gdyby ktoś się spóźnił, proszę pukać. Ja wam nie mogę pokazać oczywiście tego, co tam się działo, ale zobaczcie sobie tylko audio, odsłuchajcie i to, co się działo, to jest ten zrzut ekranu, który teraz widzicie. Patrzcie.
Tak jakby ją patroszył, no.
Ja też nie chcę.
Franek, możesz zrobić zdjęcie, to jest dla ciebie okej.
On chyba ją je normalnie.
No tak.
Nie, no nie je jej, myślę, że je coś
Tak.
Tak.
innego.
Tak.
Wygląda, jakby wyciągał jej jelita.
Nie, no przestańcie.
Moi drodzy, ludzie zamiast reagować, to postanowili kręcić filmy i siedzieć i się schować. Mało tego, tutaj z tych postów, z tych komentarzy wynika, że typ kręcił się tam kilkadziesiąt minut. Na litość boską przez kilkadziesiąt minut gościu pałęta się po uniwersytecie, nikt nic nie robi, wszyscy mają to głęboko w czterech literach i mamy to, co mamy. Czyja to jest wina? Oczywiście tego typa, bo on to zrobił, ale kto ponosi odpowiedzialność? Kto mógł temu zapobiec? No ludzie, którzy nagrywali filmy, ludzie, którzy... Oni mieli czas na pisanie komentarzy, oni mieli czas na konwersacje na Facebooku, na Messengerach, na to mieli czas, ale żeby typa powstrzymać, to jest naprawdę coś bardzo przykrego, bo myślę, że gdyby oni zareagowali wcześniej, to do tego by nie doszło. Myślę, że byli w stanie temu zapobiec. I ktoś, kto jest bierny, nie reaguje, patrzy, słucha, kręci filmy. Czy wy jesteście normalni? Kręcicie filmy zamiast reagować? No przecież gdybym ja widział typa, który biega z siekierą po szkole gdzieś, po uniwersytecie, no przecież nie zacząłbym kręcić filmów, tylko pierwsze co robię, sto dwanaście, pierwsze co robię. Tam były nawet te służby ochrony państwa od Bodnara, bo akurat tam wykład miał niedaleko, też takie, taki zbieg okoliczności. I to jest skandaliczne. Bierność ludzi jest tak samo okropna jak czyny tych złoczyńców. To jest, to idzie w parze, to jest jedno i to samo. Ale moi drodzy, z tego co mówią jego koledzy, koleżanki z dzieciństwa teraźniejsi, no to wygląda tak, że człowiek, on w ogóle na swoim Facebooku to miał jakieś znajomości, konfederacji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To nie przesądza, że każdy wyborca jest taki. I raczej tutaj, bo już taka pani Żukowska i cała reszta już tutaj chciałaby zjeść wisienkę z tortu, ale to właśnie wasza polityka podchodzenia do życia prowadzi do czegoś takiego. I teraz, moi drodzy, słuchajcie, W P Wiadomości. W liceum ogólnokształcącym zafascynował się skrajną prawicą. Drugi z naszych rozmówców, do których dotarliśmy, znał mężczyznę z liceum. Ten pomysł prawem przyszedł mu tak raczej spontanicznie. Lubił historię, miał dużą wiedzę na ten temat. Widać było, że poglądy też ma raczej prawicowe. Podziwiał polityków ze skrajnej prawicy. Także gdzieś w drugiej klasie liceum zafascynował się skrajną prawicą, ale nie wypowiadał się jakoś kontrowersyjnie. Nie miał też zbyt wielu znajomych, a na pewno nie miał przyjaciół. Pod koniec szkoły dość mocno się alienował. Od tamtej pory nie mieliśmy już kontaktu. Czyli, moi drodzy, z wypowiedzi tych znajomków jego, no to wynika, że on miał jakieś tam zaciągi prawicowe, ale to nie ma znaczenia. Jestem przekonany, że to są też jakieś takie pobudki, to są zaburzenia psychiatryczne. To nie ma nic wspólnego z polityką. Serio. Jeśli ktoś chce tutaj teraz ugrywać jakieś polityczne, a nie daj Boże, kampanijne, wyborcze gierki, no to raczej powinien się dwa razy zastanowić, co on tam robił, co w jego łbie się działo, nikt tego nie wie. Mam nadzieję, ja i w takich przypadkach, w takich okolicznościach jestem za tym, żeby była ta najwyższa kara. Wiecie jaka kara? Ja bym chciał, żeby było to, no bo to ewidentnie musi zostać zastosowane. No nie może być tak, nie w taki sposób. Co się teraz z ludźmi dzieje? Ogólnie, co się teraz dzieje na ulicach Warszawy? Co się teraz dzieje na ulicach Polski? Przecież to nie jest jedyny przypadek. Jednego młotkiem, drugiego gdzieś w worku znaleziono, trzeciego w walizce. Dzisiaj też jakieś nowe przypadki. Moi drodzy, to nie jest normalne. A a propos Warszawy, to dlaczego nikt nie zapyta teraz, jest debata, dlaczego nikt nie zapyta kandydata na prezydenta, który jest aktualnym prezydentem Warszawy, jak pan rządzi Warszawą, skoro dochodzi do tego typu rzeczy? I teraz druga sprawa. Kto ponosi odpowiedzialność za to, że tam nie ma uzbrojonej ochrony, że nie ma mundurowych, że jest jeden pan, który został pokrzywdzony? Mam nadzieję, że wykaraska się z tego. Ja myślę, że to państwo ponosi za to odpowiedzialność, że nie jesteście w stanie zabezpieczyć nawet uczelni, że tam nikogo nie było, kto mógłby pomóc, że tak naprawdę każdy może sobie do szpitala wejść, każdy może sobie na uniwersytet wejść, zrobić co chce. No przecież kiedyś wejdzie z jakąś bombką do jakiegoś centrum handlowego, wypierdzieli w powietrze i co wy będziecie robić? Wy nad Warszawą nie potraficie zapanować, a chcecie nad Polską zapanować. I to nie dlatego, że teraz mówię, bo są wybory. No tak to wygląda, moi drodzy. Przecież prezydent Warszawy dzisiaj powinien tam być. On tam powinien być dzisiaj. Ale nie, bo on sobie dzisiaj przecież zrobi rozmowę ze Stanowskim. I to nie w studiu Stanowskiego, tylko u siebie w mieszkaniu, bo się boi, bo jest zestresowany. Pewnie psycholog za ścianą będzie podpowiadał. Może w jednej słuchawce będzie miał psychologa, a w drugiej słuchawce będzie miał Stanowskiego. No taka polityka. Trzymajcie się cieplutko, piszcie komentarze. Uważajcie na wariatów, serio, uważajcie na siebie.
Uważajcie, bo nie jest dobrze. Naprawdę są takie czasy teraz. Zobaczcie, ale patrzcie, co się przez te dwa lata porobiło. No jest taka sodomia. Zrobiła się sodomia, serio. Patrzcie, co się dzieje na ulicach. Szatan, coś się dzieje, moi drodzy. Lucyfer jakiś nawiedza teraz Polskę. No bo takich rzeczy nie było. Bądź co bądź. Było źle, ale było jeszcze w miarę, w miarę. Teraz to jest katastrofa. To jest szok. Pozdrawiam, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć. Pa, pa.